Mam dzisiaj, słuchajcie, dzień kuriera. Jeszcze za mną są paczki, jeszcze jakaś paczka jest na dole. Nie było nas teraz kilka dni, kiedy się nie odzywałam na Instagramie. Wczorajsze zdjęcie było robione w Rzeszowie, więc bardzo daleko od naszego domu. I otwieram wszystko, co sobie wcześniej zamówiłam. Ja już czekam na wiosnę i tak powoli się do niej przygotowuję. Odważne te buty, bardzo. I się zastanawiam, czy je zostawić. Średnio też wygodne, bardzo sztywne. No nie wiem. E, przymierzę zaraz i, i podejmę decyzję. Z takich e, obuwniczych jeszcze przyszła do mnie paczka z eobuwie. Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Też mam mieszane uczucia. No nie są idealnie wykonane, bo gdzieniegdzie widać klej, ale, ale... Tej paczki byłam bardzo ciekawa. To, słuchajcie, nie jest współpraca. Pewnie kojarzycie taki chiński sklep, który się wyświetla temu. I właśnie tam zamówiłam te rzeczy. Jakieś ozdoby do włosów dla Lipci. Zawsze się gubią, zawsze są potrzebne. Ale też dla mnie takie kwiatki mi wpadły w oko. Jeszcze taka klamra do włosów. Ale słuchajcie, najbardziej jestem ciekawa tego. Widziałam to u kilku znajomych wizażystek, że używają takiej patery. Jak skręcę, to Wam pokażę. To się wydaje takie solidne, wręcz pozor, wbrew pozorom. Z kolei zamówiłam też takie pojemniczki, dwa. No i niestety trochę powyginane. I to już jest trochę gorsze jakościowo w dotyku niż to. Dobra, pokażę Wam, jak to wygląda po złożeniu. W ogóle złożenie było banalnie proste. Jestem w szoku, naprawdę to jest całkiem spoko, jak za trzydzieści pięć złotych jakoś tak. Jedyne, czego mogłabym się przyczepić, to że ten spód jest biały, już mógłby być pod kolor, ale naprawdę fajnie to śmiga.